Purchase your tracks today.
Dzień dobry. Nie. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Hehe, jedziemy na Orłowo coś przekąsić.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A. Nowi folołersi. Jadę na Orłowo coś przekąsić. To nie dwa tysiące piąty, to nowy Tony Hawk. Tylko że rapowy.
Dzień dobry.
Muszę już iść, bo Cierpowicz chce mi włączyć postojowe. Dzień dobry. Ciągle rosną koszty. Chłopy wynoszą polo sport jak Festival trzy.
Dzień dobry.
Jestem wyżej o rangę jak w sieci komórkowej. Wyżej rangę jak rower.
Jedziemy na Orłowo coś przekąsić.
Mój fiut to dla niej siorber. Dzień dobry. Twoi ludzie dzięcioły. Dzień dobry.
Tu nie ma zjazdu, tylko jest podjazd, ale tak nie kurwa.
Twoi ludzie jemioły. Dzień dobry. Jadę jak Hołowczyc, a ty piszesz protokoły. Dzień dobry.